Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o letnich paletach bądź paletach, które częściej używam latem. Nie mam bowiem jakichś mocnych preferencji co do kolorystyki w daną porę roku. Naturalnie jesienią bardziej skłaniam się ku takim grunge'owym kolorom, brudnym zieleniom, ciemnym brązom. Generalnie ten makijaż trochę ciemniejszy mi wychodzi. Latem natomiast bardzo lubię używać pastele i jasne kolory, żywe kolory. Natomiast nie powiedziałabym, że jest jakiś konkretny kolor, którego na przykład nie używam zimą albo nie używam latem. Nie wydaje mi się, żeby była potrzeba się ograniczać. Także palety, które dzisiaj Wam pokażę, bo wybrałam ich 10, są to palety, które są w mojej kolekcji już jakiś czas, trochę dłuższy, trochę krótszy. Natomiast nie są to nowe palety i zależało mi na tym, żeby pokazać Wam po raz kolejny palety, które być może Wy także posiadacie w swojej kolekcji, może o nich zapomnieliście. Jest to więc taka mała przypominajka, żeby je wyjąć i być może użyć je właśnie tego lata. Także jeżeli lubicie słuchać i rozmawiać potem w komentarzach ze mną o paletach cieni, to serdecznie zapraszam do oglądania. Kolejność jest zupełnie przypadkowa, także na to nie zwracajcie uwagi. Zacznę może od palet, które dzisiaj mam na oczach, ponieważ użyłam dwóch z tych, które tutaj zebrałam. I pierwszą z nich będzie paletka od Nomad Cosmetics. Nazywa się Fête de Provence. Z góry przepraszam za mój francuski, to nie jest moja mocna strona, ale jest to paleta inspirowana Prowansją, czyli południowo-wschodnim regionem Francji. I muszę przyznać, że naprawdę fajnie podeszli do tego tematu. Może pokażę od razu paletę z bliska. Kolorystyka jest bardzo oryginalna. Nie mam, szczerze mówiąc, drugiej takiej palety. Mamy tutaj bardzo dużo lawendy, różu, kolorów wina. Jest też żółty oraz te bardzo ciekawe odcienie niebieskiego. To też jest kolor bardzo unikalny. Mówiłam Wam w mojej recenzji palety Okavango Safari w moim poprzednim filmie, że Nomad robi bardzo unikalne tonacje i ta paleta jest najlepszym tego przykładem. Pokażę Wam w międzyczasie swatche, ale muszę już przyznać, że nie jest to paleta, po którą sięgam i robię nią cały makijaż. Najczęściej używam tych matów w połączeniu z innymi, bardziej intensywnymi bądź z intensywniejszymi błyskami, tak jak to dzisiaj zrobiłam. Natomiast wszystkie maty, które mam dzisiaj na sobie, pochodzą właśnie z tej palety i są to właśnie te dwa z pierwszego rzędu, pierwszej kolumny, ten różowy oraz ten. Generalnie nie uważam, żeby to była paleta prosta do ogrania. Wiem, że nie każdy dobrze się czuje w takiej tonacji. Natomiast jeżeli lubicie takie unikalne kolory, to to jest naprawdę bardzo dobry wybór. Jakościowo również jest świetnie, to nas akurat nie dziwi, to jest Nomad. Także jeżeli macie tą paletę, to polecam wyjąć ją właśnie na ten sezon letni. Natomiast jeżeli chodzi o błyski, które mam dzisiaj na sobie, to jest Pat McGrath Mothership 9, czyli Huetopian Dream. To jest paleta, z którą początkowo się nie polubiłam, głównie ze sprawą Tego matu i generalnie takiej bardzo koralowej tonacji. Ja się w koralach po prostu nie czuję tak dobrze. Natomiast z czasem nauczyłam się ją bardzo lubić i najczęściej łączę ją po prostu z inną paletą, ponieważ astrale, które są w tej palecie, są jednymi z moich ulubionych astrali. Dzisiaj mam na sobie ten astral oraz ten błysk. Ten astral po prostu jest genialny i uwielbiam go łączyć z takimi chłodnymi, burgundowymi brązami. Generalnie wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Mothership, ta jest najbardziej taka letnia, ale również Divine Rose 2, ta, która idzie bardziej w stronę taką różowo-fuksjową, również bardzo lubię ją używać latem. Ale tak jak wspomniałam, ja się nie ograniczam, używam swojej palety cały rok. Natomiast jeżeli chodzi o Mothership, wydaje mi się, że numer 9 będzie najczęściej używany przeze mnie. Była Pat, więc czas na Natashę Denonę. Natasha to jest moja ulubiona marka i tak naprawdę mogłabym tu Wam pokazać 10 palet Nataszy Denony i to również byłaby prawda, bo używam Nataszy chyba najwięcej z mojej kolekcji. Natomiast w tym filmie ograniczyłam się do dwóch palet, no tak naprawdę czterech, bo pokażę Wam też wydania midi i mini. Natomiast jako pierwszą nie może się obyć bez Midi Pastel. To jest paleta, której bardzo brakowało w kolekcji Nataszy i w końcu ją mamy. Jak sama nazwa wskazuje, jest to paletka pastelowa. Natomiast jest to takie fajne pomieszanie z poplątaniem, że na początku nie wiedziałam, co z tym zrobić, natomiast z czasem nauczyłam się ją używać. To zresztą dotyczy większości palet Nataszy. Często na pierwsze spojrzenie wydaje mi się, że to nie ma sensu, a później okazuje się, że ma. To jest magia Nataszy. Jeżeli chodzi o tą paletę, najbardziej lubię ją używać do monochromatycznych makijaży. Wybieram sobie więc jeden z tych matów, nakładam na całą powiekę, na to idzie jakiś jaśniejszy błysk z tej palety bądź jakiś z mojej kolekcji singli, ponieważ lubię z pastelami używać też cienie typu iridescent, takie, żeby ten makijaż dalej był taki jaśniutki. I ta paleta daje nam naprawdę moc możliwości. Najbardziej tutaj lubię ten błękitny, cudowny jest. Ta miętka też jest przepiękna. Oczywiście limonka u mnie zawsze króluje, nie tylko latem. Generalnie wszystkie te kolory lubię, musiałabym naprawdę wszystkie je wymienić. Mamy tutaj dwie powtórki, jeżeli macie paletę Tropic, no to i Limoncello, i Mint Frost macie już w swojej kolekcji. Natomiast ja tej palety nie posiadam, to jest chyba jedyna midi, jakiej nie posiadam. Po prostu nie interesowała mnie i nawet kiedy wiedziałam, że jest wycofywana i była na przecenie, dalej jej nie chciałam. Po prostu kolekcjonuję Nataszę, ale jednak chciałabym te palety używać, także jak wiem, że czegoś nie będę używać, to mimo wszystko nie kupuję. W każdym bądź razie jest ta wersja midi, ale także wydała Natasza wersję mini tej paletki pastel.
Porównanie tych dwóch palet mam już na swoim kanale. Przy okazji wydania tej malutkiej miniaturki porównywałam Wam ją do wersji MIDI. I kolory z tej palety są bardziej intensywne niż te w palecie MIDI. Najczęściej używam tych dwóch jasnych błysków, właśnie łącząc je z matami, które odpowiadają tym kolorom, ale tak naprawdę bardzo lubię łączyć te dwie paletki, ponieważ uważam, że są no, przeurocze. Obie są urocze, także oficjalnie w moim zestawieniu jest Midi Pastel, natomiast o tej palecie mówię tak na marginesie, jakbyście woleli coś mniejszego. I druga paleta Nataszy, po którą bardzo chętnie sięgam latem, to jest oczywiście brąz. Brąz to jest jak dla mnie lato w palecie. Uwielbiam latem tworzyć takie właśnie brązowe, mocno nasycone, ciepłe makijaże i ta paleta jest do tego stworzona. Owszem, nie da nam jakiejś wielkiej różnorodności, mimo tego, że mamy tutaj 15 cieni, to nie stworzymy aż tylu różnych makijaży. To jest paleta typowo do makijażu typu brąz. Jakaś tam różnorodność jest, natomiast nie jest ona duża, mówię o tym szczerze. Natomiast w tym, co potrafi zrobić, jest tak dobra, że naprawdę zawsze, kiedy chcę zrobić makijaż brąz, ta paleta jest od razu na moim biurku i najczęściej to właśnie ją używam. Ale lubię ją także łączyć z innymi paletami, używając matów z tej, a błysków z innej albo odwrotnie. Też bardzo przydatna paleta w kolekcji, ale dla tych, którzy lubią ciepłe tonacje. I tutaj również mamy wersję mini, którą Natasza wydała już po wydaniu tej midi. Ja to mini akurat bardzo lubię. Mamy tutaj 4 maty i jeden błysk. Wydaje mi się, że są to bardzo fajne proporcje, zwłaszcza że tak jak mówię, te makijaże wychodzą i tak podobne tą paletką midi, więc podobnie jest tutaj. Nie jest to paletka, która da Wam milion możliwości, natomiast stworzycie nią bardzo piękny taki brąz makijaż. Plus jest też dobra na co dzień dla osób, które właśnie lubują się w takich cieplejszych tonacjach. No i kosztuje wiadomo mniej niż ta wersja midi, także jeżeli chcecie troszeczkę brązu, ale nie w wersji takiej dużej, to ta mini jest naprawdę świetna. Wydaje mi się, że w żadnym filmie jeszcze o tym nie mówiłam, także jeżeli nie czytacie opisów ani nie śledzicie mojej zakładki społeczność, to nie wiecie, że mam swój własny kod z Nataszą Denoną i jeżeli użycie kodu IGA15 podczas robienia checkoutu na stronie Nataszy, to automatycznie Wasz koszyk pomniejszy się o 15% wartości. Jest to kod afiliacyjny, także ja coś z tego mam, natomiast dla Was jest to po prostu obniżka i jeżeli zdecydujecie użyć tego kodu, to już z góry Wam dziękuję. Bardzo pomoże mi to przy rozwoju mojego kanału. A teraz przejdźmy do następnej palety. Kolorem, który lubię nosić latem, jest również niebieski. I tutaj z pomocą przychodzi mi paleta od Oden's Eye w kolaboracji z Lauren May Beauty.
I jest to przepiękna, taka morska paleta, która można powiedzieć, że jest takim ucieleśnieniem makijażowym oceanu, ponieważ mamy przepiękne, głębokie niebieskości. Mamy też kolory bardziej ziemskie, jakby dna oceanu oraz kolory przypominające wodorosty i inne rośliny. Generalnie bardzo tą paletę lubię. Nie mam jej długo w swojej kolekcji, zamówiłam ją razem z tą Jewels and Gem kilka tygodni temu, także bawiłam się nią dopiero kilka razy, natomiast jest już stale na moim biurku i sięgam sobie czasem po jeden cień, czasem po dwa, tak robiąc makijaże po prostu jakieś inne. Natomiast wyszła ona jakiś czas temu, więc domyślam się, że część z Was może już ją posiadać. I to, co ja bardzo lubię w tej palecie, to takie połączenie właśnie tych morskich, niebieskich tonów z brązami, z cieniami bardziej neutralnymi. Ten kącik w ogóle neutralny jest przepiękny. Wychodzi nim zabójczy makijaż, taki typowy w brązach neutralny. Natomiast bardzo łatwo podkręcić go, dodając jakiś kolor w wewnętrznym kąciku, czy to różowy. To jest taki róż z niebieskimi tonami, także nie jest to taki stricte różowy, ale nawet trzymając się tylko tych trzech jaśniejszych błysków w wewnętrznym kąciku plus robiąc resztę taką brązową, może naprawdę wyjść coś fantastycznego. Jest to na pewno paleta, po którą ja będę bardzo chętnie sięgać. Uden's Eye już na moim kanale kilka razy był, wiecie, że lubię te formuły i ta paleta jest naprawdę wyjątkowo dobra. Mokre błyski, bardzo dużo drobinek, natomiast dla tych, którzy lubią błysk, dla srok, jest to paleta bardzo, bardzo przydatna. Bardzo się cieszę, że dodałam ją do swojej kolekcji. I kolejna taka kolorowa paleta od niedużej indie, na dużo mniejszej niż jest Uden's Eye, to jest paleta od Fantasy Cosmetica o nazwie Sorcerer. To jest paleta, o której aż tak dużo nie słyszę. Wydaje mi się, że poprzednie dwie tej marki miały troszeczkę więcej pogłosu niż ta. Ta jest też jednak najbardziej żywa, tak kolorystycznie, więc może to z tego wynika. I te błyski, słuchajcie, które tutaj są, to jest indie w najlepszym wydaniu, naprawdę. Zrobiłam chyba shorta właśnie ze swatchami tej palety, jeżeli chcecie zobaczyć. Natomiast ja muszę powiedzieć, że zarówno maty, jak i właśnie błyski są tutaj bardzo dobre. To, co ja lubię w tej palecie, to właśnie te intensywne kolory. Ten niebieski jest cudowny. Bardzo lubię używać go jako właśnie bazę pod te pozostałe błyski oraz do pogłębiania makijaży pastelowych, które robię na przykład paletką Nataszy. Jeżeli chcę sobie pogłębić je, to używam któregoś z tych matów i jest super. Fantasy Cosmetica jest bardzo niedużą marką indie. Dajcie mi znać, czy o niej w ogóle słyszeliście. Ja posiadam 3 z 4 paletek, które wydali. Ta czwarta jest bardzo w moim stylu i na pewno trafi do mojej kolekcji, natomiast czekam, aż pojawi się coś jeszcze, żeby trochę na wysyłce zaoszczędzić. Plus przyjemności trzeba sobie dozować, także nie wszystko naraz. Także jeżeli tą paletę macie, to również bardzo polecam ją wyciągnąć na lato. I pozostając jeszcze na chwilę przy kolorach, nie może się obyć ten film bez paletki od Viseart i to jest Editorial Brights.
Ja mam tą wersję mini, mają też dużą wersję tej palety i to jest generalnie zestawienie samych kolorowych matów. Jest to niezwykle przydatna paleta. Ja ją kupiłam z myślą o wyjazdach. Jak wiecie, ja lubię kolory, natomiast kiedy wyjeżdżam, no nie chcę zabierać ze sobą 50 palet. Także kupiłam tą paletkę Viseart w wersji takiej miniaturowej, żeby sobie z nią swobodnie podróżować. Mam tutaj te podstawowe kolory, które lubię używać w swoim makijażu. Są bardzo dobrze napigmentowane. Jakość Viseart chyba nie muszę Wam przedstawiać, jest świetna, dobrze się blenduje. Jedna z lepszych formuł wydaje mi się na rynku, a nie jest o nich aż tak głośno, jak wydaje mi się powinno być. Nie wiem. W każdym razie ja tą paletę lubię używać właśnie albo na wyjazdach, albo jako taki akcent kolorystyczny, na przykład we wewnętrznym kąciku. Często robię makijaż inną paletą, natomiast sięgam na przykład po tą żółć, czy po ten właśnie jasny zielony, po to, żeby podbić sobie wewnętrzny kącik oka. Przyznaję, że rzadko robię makijaż tylko tą paletą, jeżeli chodzi o maty, głównie dlatego, że są to maty o podobnym stopniu intensywności. A ja lubię mieć cień jaśniejszy, cień środkowy, cień ciemniejszy, albo przynajmniej ten jasny i ciemny, a resztę sobie wyblenduję. Natomiast tutaj mam takie, wiecie, bam bam, żółty, pomarańczowy, zielony. I jeżeli nie chcę łączyć różnych kolorów ze sobą, no to nie sięgam po nią po prostu. Natomiast na wyjazdach naprawdę ratuje mi życie i zawsze ze mną jeździ. Nie ma opcji, żeby ze mną nie pojechała. Lato to jednak nie tylko kolory. Również lubię bardziej stonowany makijaż. I wtedy sięgam po paletkę od Sigmy New Mod. To jest przepiękna paleta w stylu mauve, niezwykle elegancka, niezwykle łatwa w użytkowaniu. W takie dni, w które nie mam ochoty na jakiś bardzo kolorowy makijaż, może się spieszę, może mam jakieś spotkanie, albo po prostu mam ochotę na taki romantyczny makijaż, to najczęściej sięgam właśnie po tą paletę. Sigma ma w tej chwili promocję minus 40%. Kuszą SMS-ami na kody na jeszcze większą promocję, bo minus 50% i jestem bardzo blisko. <laughs> Bardzo blisko jestem zamówienia kolejnej dużej palety od Sigmy. No przyznacie, że 50% to już jest coś. Także jeszcze myślę, jeszcze próbuję być twarda, ale możliwe, że paletka Ambience w końcu do mnie trafi. Póki co bardzo cieszę się tą paletą New Mod i jeżeli się nad nią zastanawialiście, to teraz jest dobry moment, żeby ją kupić. I tutaj podobnie jak w palecie od Oden's Eye we współpracy z Loren, mamy tą część bardziej brązową, bardziej taką konwencjonalnie dzienną, plus część kolorową, z tym, że w palecie Loren te kolory są oczywiście trochę inne, są bardziej niecodzienne, bardziej żywe. Tutaj mamy tą część jednak mauve. Natomiast połączenie brązu z mauve jest równie piękne i jestem przekonana, że będę tego lata sięgać po tą paletę dosyć często. Latem często nachodzi mnie też na taki makijaż w złotach.
I jeżeli złoto, to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to Pat McGrath, natomiast złota od Pat są dosyć intensywne i jeżeli nie mam ochoty używać właśnie czegoś takiego, tylko trochę bardziej stonowane, ale jednak z dużym efektem, to tutaj z pomocą przychodzi Tom Ford i jego paleta Suspicion. O tej palecie mówiłam, zdaje się, w moim top 10 palet z zeszłego roku. Dobrze pamiętam? Chyba tak. I nic się tutaj nie zmieniło, dalej uwielbiam tą paletkę. I właśnie to ta złota wersja jest tą, którą najczęściej używam, jeżeli chodzi o palety Toma Forda. Mam kilka innych, natomiast po tą sięgam najczęściej i właśnie latem, kiedy jest dużo słońca, kiedy mam troszeczkę opaloną skórę, lubię bardzo iść w złota. Natomiast złota w tej palecie nie są tak ciepłe, tak żółte, jak na przykład potrafią być te złota od Pat McGrath, co po części może być powodem, dla którego właśnie preferuję tą paletę ponad te złota od Pat McGrath. Aczkolwiek Pat też ma bardzo fajne złotka, na przykład w Mothership 1 jest moje ulubione złoto ever, które jest takim chłodnym, białym złotem, można powiedzieć. Ale to jest historia na inną okazję. Ale tak, ten quad od Toma Forda, czyli Suspicion 04 Suspicion, jest spokojnie do dostania w sklepach typu The Cosmetic Company Store. Nie jest to nowy quad. Ja też swój dostałam właśnie w takim sklepie, tylko w Stanach, z 40% zniżką bodajże. Także jeżeli chcecie palety Toma Forda, to zdecydowanie udajcie się do tamtego sklepu. Napiszcie do nich na Instagramie. Każde miasto ma chyba swój osobny profil i prowadzą też sprzedaż wysyłkową, także polecam. I ostatnią paletą, o której dzisiaj będę mówić, będzie paleta od Lisy Eldridge o nazwie Sorcery. Jest to przepiękna, kolorowa szósteczka. Jej recenzja również jest na moim kanale. I to jest chyba szósteczka, którą najbardziej lubię od Lisy. Jako że mamy tutaj tylko jeden mat, najczęściej łączę ją z inną paletą. Natomiast błyski, które tutaj się znajdują, są absolutnie przepiękne i spokojnie mogą konkurować z innymi markami indie. I mamy tutaj przepiękny niebieski, mamy piękne zielenie. Te chłodniejsze kolory bardzo lubię łączyć z kolorowymi matami. Także używam na przykład czerwieni albo niebieskiego, fioletowego matu, a następnie łączę to z takim bardziej chłodnym błyskiem. Wydaje mi się, że takie mieszanki kolorystyczne są bardzo ciekawe i też bardzo użytkowe. Także jeżeli byliście zainteresowani tymi paletami od Lisy, tą czy inną, to zerknijcie na jej stronę, bo wydaje mi się, że ostatnio były one dostępne. Plus jeżeli mieszkacie w UK bądź w kraju, do którego UK wysyła, to w Selfridges również pojawiły się już produkty Lisa Eldridge, co mnie akurat bardzo cieszy, bo w Selfridges mam wykupioną taką wysyłkę międzynarodową na cały rok, która co prawda kończy mi się chyba w sierpniu, ale generalnie zamawiając z tamtej strony mam produkt naprawdę szybko Wszystkie cła są wliczone i tak dalej, także jest to wygodniejsze niż zamawianie ze strony Lisy bezpośrednio, przynajmniej dla mnie tutaj w Kanadzie. Ale tak, to jest ta 10. paleta, po którą częściej sięgam latem. Mam nadzieję, że Wy również podzielicie się swoimi typami w komentarzach i powiecie mi, po jakie palety z Waszej istniejącej już kolekcji sięgacie najczęściej w tym okresie. Czy macie ulubione kolory na lato, czy raczej używacie wszystkiego cały rok? Koniecznie dajcie mi znać. Natomiast teraz już się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za poświęcony czas i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!